Cześć, nazywam się Rafał Tomaszewski i wspólnie z redakcją portalu Fintek.pl zapraszam do wysłuchania podcastu Sfintechowani. Jako pasjonaci branży fintech zapraszamy do studia ludzi kluczowych dla rozwoju tego sektora. Przeprowadzamy z nim pogłębione rozmowy zarówno o luźnych kwestiach, jak i pogawędki na tematy bardziej skomplikowane. Zajmujemy się wszystkim tym, co w codziennym kontakcie z branżą finansową może umknąć uwadze odbiorców. Codzienne newsy związane z fintechami, bankami czy innowacjami technologicznymi przeczytacie na fintech.pl oraz na naszej facebookowej grupie Sfintechowani. Dzień dobry Państwu, Rafał Tomaszewski, redaktor serwisu Fintek.pl. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu z cyklu Sfintechowani. Tym razem naszym gościem jest Przemysław Serba, prezes zarządu BigDataBox. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy przede wszystkim o branży rent a car, carsharingu i projektach, jakie rozwija BigDataBox. No i nie przedłużając, przejdźmy od razu może do pierwszych pytań. Przemku, na początek może powiesz parę słów o tym, czym jest BigDataBox, jak wyglądała Twoja droga do założenia własnej działalności.
To może zaczniemy od tego, jak wyglądała droga do założenia działalności. Otóż przez ponad 7 lat współpracowałem z Krajowym Rejestrem Długów, nie tylko ja, ale również Kamila i Mateusz, którzy razem ze mną założyli ten biznes i zdiagnozowaliśmy sobie tak naprawdę potrzeby rynku poprzez obsługę klientów strategicznych przez te wszystkie lata w ramach KRD i później GetScora, czyli spółki, którą <clears throat> w ramach Kaczmarski Group uruchomiliśmy, która umożliwiała wymianę danych w sektorze pożyczkowym pomiędzy firmami. Zdiagnozowaliśmy sobie przyczynę strat, które ponoszą firmy rent-a-carowe i carsharingowe, nie tylko w Polsce, ale również na całym świecie. I postanowiliśmy uruchomić swój autorski projekt przeznaczony właśnie dla tej branży jakby w pierwszym etapie, bo o rozwoju tego projektu pewnie zaraz w dalszym toku rozmowy będziemy rozmawiać. I od pomysłu do działania założyliśmy BigDataBox, czyli hub bazodanowy, bo nie chcemy się skupiać tylko na branży rent-a-car i carsharing. Chcemy umożliwić klientom dotarcie do informacji, których wymiana na ten moment na rynku jest niemożliwa. Czyli tak naprawdę też zbieramy zapotrzebowanie z rynku od klientów naszych, od kluczowych graczy na rynku. Jakie dane są potrzebne, jakimi danymi chcieliby się wymieniać, bo tak naprawdę niekoniecznie firmy chcą się wymieniać danymi, ale koniecznie chcą je pozyskać. Dlatego najpierw zaczynamy od tego, jaka jest potrzeba. I jeżeli już tą potrzebę sobie właściwie zdiagnozujemy, tych danych po prostu dla nich szukamy. Czym jest BigDataBox? Tak jak powiedziałem, jest hubem wymiany danych pomiędzy firmami, ale nasz taki flagowy produkt to jest globalna platforma wymiany informacji dla rynku rent-a-car i carsharing, Rentbase.
No właśnie, czyli może od razu przejdźmy do Rentbase i do tego, co dokładnie oferujecie i jak mógłbyś tak przedstawić krok po kroku, jak działa wasza platforma.
Platforma daje możliwość wykorzystania jej przez zarówno małe podmioty, te średnie, jak i te największe, te, które pewnie wszyscy znają, ponieważ tych samochodów ostatnio na ulicach jest coraz więcej. Jest wiele kanałów dostępu, począwszy od strony www, poprzez aplikację mobilną i przez API, które można zintegrować ze swoim systemem. My też mamy integrację z takim kluczowym dostawcą oprogramowania dla sektora Rent a Car, tak aby klient korzystający z ich systemu nie musiał ponownie przechodzić tej integracji, żeby było to dla niego proste, łatwe i przyjemne. Jeżeli ma podpisaną z nami umowę, to wystarczy, że po prostu zgłosi to do swojego dostawcy i te dane w czasie rzeczywistym, i to dla klienta też jest przezroczyste, może się po prostu tymi danymi wymieniać. Więc pokrótce tak to wygląda. Jakimi danymi, bo myślę, że to jest kluczowe, jakimi danymi firmy mogą się pomiędzy sobą wymieniać. Na pewno danymi transakcyjnymi, na pewno danymi o kliencie. Czy ten klient dzisiaj, będący Janem Kowalskim w innej firmie też tym Janem Kowalskim jest, ale zawsze jest jeden wspólny identyfikator, który łączy tego klienta pomiędzy tymi firmami. Tak naprawdę dzisiaj jedziesz sobie do Wrocławia, wypożyczasz samochód, oddajesz samochód niedotankowany, porysowany, bez lusterka albo go w ogóle nie oddajesz, a jutro będziesz w Paryżu, będziesz chciał od globalnej firmy wypożyczyć samochód i już ta globalna firma, która będzie zintegrowana z naszym rozwiązaniem, będzie miała informację, że w innej firmie rent-a-carowej na przykład właśnie oddałeś samochód bez lusterka. Jesteś tym klientem szkodowym i to nie jest powiedziane, że ty nie dostaniesz tego samochodu. Jesteś klientem wysokiego ryzyka, więc niekoniecznie taka blokada na karcie kredytowej jest wystarczająca. Wtedy już tak naprawdę poziom zabezpieczeń i to, jaką decyzję podejmie dany pracownik firmy rent-a-carowej lub algorytmy, które też są zaszyte w tym systemie, podejmą, no taka decyzja po prostu będzie już upubliczniona dla klienta.
Właśnie, bo to jest ciekawe, jakie to mogą być decyzje, co taki klient na przykład, jak może być obciążony, jeśli już firma go zweryfikuje w waszej bazie, że on jest klientem, jak to powiedziałeś, podwyższonego ryzyka, czy na przykład zapłaci więcej wtedy za wynajem samochodu, jakie to mogą być konsekwencje?
Mhm. Myślę, że to będą kwestie zabezpieczeń. Załóżmy od większej kwoty zabezpieczenia na karcie kredytowej po ubezpieczenia. Myślę, że też tutaj w grę wchodzą dynamiczne cenniki w tym sektorze rent-a-carowym, ale tak jak mówię, no, poziom zabezpieczeń i środki, które dana firma wykorzystuje, no to już jest indywidualna kwestia każdej z firm.
No właśnie, jak wygląda też wasza konkurencja na rynku? Czy jest w ogóle jakaś konkurencja? Czy wy jesteście taką pierwszą platformą tutaj w Polsce, która działa i też co was wyróżnia, jeśli ta konkurencja jest?
<clears throat> To znaczy tak, szukaliśmy po całym świecie produktu podobnego lub takiego samego, który funkcjonuje i z którego firmy rent-a-carowe, zarówno te lokalne, jak i globalne korzystają. Takiego rozwiązania nie ma. Dlatego rzuciliśmy się na głęboką wodę, poszukaliśmy możliwości sfinansowania biznesu na rynku, znaleźliśmy i ruszyliśmy tak naprawdę z naszym projektem. Więc ciężko tutaj rozmawiać o możliwościach, które oferuje konkurencja. Są oczywiście biura informacji gospodarczej, biura informacji kredytowej i różne inne bazy, wywiadownie gospodarcze, które są w stanie w jakiś sposób ocenić tego klienta. Ale jeżeli mówimy stricte o wymianie informacji w obrębie branży, informacji transakcyjnych, informacji dotyczących kultury użytkowania pojazdu przez tego klienta, to takiego rozwiązania w skali globalnej nie ma, albo my nie znaleźliśmy. Jeżeli ktoś znalazł, to bardzo proszę po tym podcaście, aby wysłał maila z taką informacją i na pewno się z tym zapoznamy. Ale tak jak naprawdę szeroko szukaliśmy i rozmawiamy z partnerami globalnymi, oni o takim rozwiązaniu nie słyszeli, więc pewnie gdyby było, to pewnie byśmy dowiedzieli się na pierwszych spotkaniach.
Czy właśnie nie jest tak, że skoro takiego rozwiązania do tej pory nie było, to mieliście pewne problemy na początku, żeby przekonać firmy do dołączenia do waszej bazy, do tego, żeby dzieliły się tymi danymi z innymi firmami? Nie było to jakieś wyzwanie z waszego punktu widzenia?
My nadal mamy ten problem <laughs> i myślę, że to nie jest żadna tajemnica. Po pierwsze, w zrozumieniu, czym ten system w ogóle jest, że to nie jest system tylko, w którym będziemy się informować o tych złych klientach, ale również o tych dobrych. Ponieważ jeżeli będziemy mieli w ramach systemu klienta, który wypożycza samochody, oddaje je na czas, oddaje je tankowane, oddaje tak naprawdę samochody bez jakichkolwiek uwag, to jest dobry klient, który powinien też dostać z tego tytułu benefity. Bo oczywiście ci klienci, którzy są źli, tutaj są dodatkowe zabezpieczenia, o czym powiedzieliśmy wcześniej, ale ci klienci, którzy są dobrzy, powinni po prostu taką swoją historię tworzyć. I oczywiście każda firma w ramach swojej działalności ma jakieś tam swoje punkty, które przyznają klientom, on te punkty może wymieniać na jakieś rabaty w usługach, ale nie jest to w ten sposób usystematyzowane, że ma też wiedzę z innych firm. Ja tutaj też pragnę zaznaczyć jedną rzecz, że nasze rozwiązanie nie informuje, w jakich firmach ten klient wcześniej wypożyczał samochód. Więc my te dane anonimizujemy tylko dlatego, żeby firmy nie bały się między sobą, że mogą na przykład podkradać czy podgryzać swój ogródek, tak? Bo wiadomo, że firmy między sobą wiedzą, jakie oferty mają, jakie ten klient może wypożyczać pojazdy, ale nie jest wprost napisane, że ten klient był firmy X czy Y. Po prostu mamy zestawienie transakcji, mamy do tego też taki system, który pozwala podjąć decyzję o udzieleniu najmu lub jego odmowie, lub propozycji jakby innego środka do udzielenia dla takiego klienta.
Jak wygląda, też nie wiem, czy możesz odsłonić trochę tutaj karty w tym zakresie, odnośnie, chodzi mi o bazę waszych klientów, firm, które już zdecydowały się dołączyć do waszej platformy.
Spróbuję.
Czy jesteście zadowoleni też z liczby tych klientów, czy z tego, jak udaje wam się przekonać firmy, żeby dołączały do waszej platformy?
Jeżeli chodzi o partnerów, z którymi rozmawiamy na temat współpracy, to tak jak przed chwilą też zaznaczyliśmy, to nie są łatwe rozmowy, ponieważ tego rozwiązania nie było. Najpierw kwestia zakorzenienia tego w oczach klienta, że faktycznie taka potrzeba jest, że tymi danymi można się w sposób bezpieczny wymieniać. Drugi obszar, który jest też dla nas newralgiczny i również dla klientów, to jest obszar IT, który dotyka większość firm technologicznych teraz w Polsce, ponieważ wpadamy w jakąś kolejkę i w tej kolejce no niestety musimy się do integracji odstać. Jeżeli chodzi o klientów, z którymi rozmawiamy, wbrew pozorom łatwiej rozmawia się z klientami międzynarodowymi i poza granicami naszego kraju niż klientami, którzy działają na rynku polskim. Ze względu na to, że choćby w takich Niemczech ta transparentność dotycząca szkód i działań niepożądanych, niezgodnych z kontraktem jest zupełnie inna i jest większa. Ci klienci wymieniają się tymi informacjami raz do roku, aby próbować konstruować nowe rozwiązania, które pozwolą na powzięcie takich środków, aby te działania niepożądane minimalizować. Takim działaniem niepożądanym w przypadku już otwartych granic jest pozakontraktowe przekraczanie granic, które ciężko wychwycić, bo kiedyś to było łatwiejsze, po prostu samochód przechodził inną kontrolę, dlatego też my prowadzimy <clears throat> rozmowy ze Strażą Graniczną w zakresie wykorzystania naszych rozwiązań. Do tego też została utworzona aplikacja mobilna, która pozwala w bardzo prosty sposób służbom mundurowym zweryfikować na podstawie zrobienia zdjęcia kodu Aztec z dowodu rejestracyjnego, więc bardzo prosta sprawa. Jaki to jest samochód? Bo nierzadko się zdarzało na granicach, że samochód czerwony, który powinien być czerwony, był już przemalowany. Jaki to jest samochód? Czy on może wyjechać poza granice kraju? Czy może się poruszać na przykład tylko po terenie Unii Europejskiej, czy też poza jej granicami?
Może teraz przejdźmy też troszkę szerzej do samej branży Rent a Car, do branży carsharingu. Jak z Waszej perspektywy wygląda też wzrost tego rynku? No bo nie da się ukryć, że w ciągu ostatnich kilku lat widzimy znaczny przyrost firm, które oferują wynajem aut na minuty na przykład, tak? Coraz częściej można je spotkać na ulicach polskich miast. I jak Wy widzicie wzrost tego rynku i jego rozwój?
Wzrost jest bardzo dynamiczny. Są też firmy, które kończą swoją działalność. Mamy tutaj przykład firmy wrocławskiej, która miała auta elektryczne we Wrocławiu, która kończy, jest w trakcie kończenia działalności tutaj na tym jednym rynku. Mamy przykłady firm, które wycofują się z niektórych miast na rzecz innych, umacniając tym samym flotę w innych centralnych punktach. <clears throat> No tutaj tak naprawdę nie jest niczym odkrywczym, bo wszyscy tak naprawdę wiemy, że ta branża rośnie bardzo dynamicznie i rośnie tutaj w Polsce, ale myślę, że kwestią czasu jest tylko fakt, że te firmy wyjdą za granicę w jakimś modelu ustalonym przez siebie i zaczną oferować swoje usługi w różnych modelach współpracy poza granicami kraju, bo faktycznie ten carsharing tutaj u nas w Polsce bardzo dobrze działa. Wbrew wszystkim malkontentom kilka lat temu, że nie ma on racji bytu. Myślę, że teraz w obliczu zagrożenia epidemią też część pasażerów z komunikacji miejskiej przesiądzie się po prostu na samochody carsharingowe ze względu na mniejsze skupiska ludzi.
Też mógłbyś pokusić się o jakieś szacunkowe dane, ile ten sektor może być warty, sektor rent a car, carsharingu, czy tutaj jakieś liczby mógłbyś podać w tym zakresie?
Ze względu na to, że każda firma podaje zupełnie inne liczby i między sobą się trochę przerzucają nimi, wolałbym być ostrożny, żeby nie powiedzieć jakby tutaj czegoś dobrego dla jednej firmy, a dla drugiej niekoniecznie. Ale na pewno mogę powiedzieć o liczbach, które my sobie tutaj wypracowaliśmy, więc to są dziesiątki milionów złotych, które mogą z firm odpływać, jeżeli nie wykorzystują możliwości wymiany informacji pomiędzy tymi firmami, ze względu na to, że straty, które ponosi ten rynek, to nie jest strata tylko kolizji samochodowej, bo oczywiście te samochody są ubezpieczone, jest kwestia dochodzenia środków od towarzystw ubezpieczeniowych, ale to są alternatywne koszty jakby przestoi tego samochodu. To jest kwestia kosztu na przestoju samochodu w serwisie, postawienia ewentualnie jakiegoś innego samochodu, bo my dzisiaj mówimy teraz, tak się skupiliśmy w tej rozmowie o carsharingu, ale ten carsharing się wywodzi z firm wypożyczających pojazdy na krótki, średni i długi termin. Przestój takiego samochodu generuje naprawdę bardzo duże koszty, więc tutaj wymiana informacji pomiędzy tymi firmami na temat klientów, którzy niekoniecznie szanują nie swoje mienie, odgrywa kluczową rolę.
Myśleliście też może o rozszerzeniu troszkę swojej działalności, bo tak jak mówimy, że pozwolę sobie wrócić ponownie do tego carsharingu, to tak samo wzrostem popularności cieszy się wynajem hulajnóg, rowerów na minuty. Czy myśleliście, żeby na przykład też w tą stronę iść, bo przecież tutaj działa podobny mechanizm, tak? Koszty pewnie są niższe po stronie tych firm wynajmujących, ale mechanizm jest podobny, że wynajmujący klienci mogą niszczyć te pojazdy i też ciężko jest to zweryfikować.
Ja myślę, że jeżeli nas dzisiaj słuchają osoby na naszym rodzimym rynku, które zarządzają właśnie tymi firmami, to wiedzą, że my te rozmowy prowadzimy, a jeżeli nie prowadzimy ze wszystkimi, to na pewno nasza oferta leży na biurku, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby przyspieszyć te rozmowy i wykonać do nas telefon, żebyśmy mogli wrócić do kwestii już warunków handlowych, bo myślę, że to jest nieodzowna kwestia i kierunek, który powinniśmy wdrożyć. Jakby jest na naszej roadmapie rozwoju. Operatorzy hulajnóg, rowerów i innych przedmiotów, bo nie tylko środków takiej komunikacji. <clears throat> Tam, gdzie jest ten najem krótki, gdzie jest masa, gdzie jest konsument, gdzie jest też średni i nawet większy biznes, to jest miejsce, gdzie powinniśmy się znaleźć. Dlaczego mówię przedmiotów? Bo tak naprawdę też jest ogromny rynek wynajmu maszyn, urządzeń budowlanych, począwszy od młotków, wiertarek, rusztowań, gdzie tak naprawdę ta informacja też będzie miała istotne przełożenie na sektor rent-a-carowy, bo to są te same osoby, te same podmioty, które poruszają się po prostu na tym rynku.
Też tak już zmierzając pomału do podsumowania, jakbyśmy mogli podsumować trochę wyzwania, z jakimi musi się mierzyć ten sektor, albo jakie bariery trzeba jeszcze pokonać, żeby sektor rent-a-carowy mógł przyspieszyć swój rozwój albo wejść też jeszcze na wyższy poziom.
Ja myślę, że po pierwsze, pierwszą barierą, która jest, to na pewno rozmowy z innymi firmami, bez obawy o to, że te rozmowy zostaną negatywnie wykorzystane, bo to był jakby pierwszy element, który musieliśmy przełamać, żeby zaprosić wszystkich do jednego stołu, żeby użytkownicy nie patrzyli tylko na współpracę użytkownicy, potencjalni użytkownicy naszego systemu, czyli przedstawiciele firm rent-a-carowych, żeby nie patrzyli tylko na swój biznes, a żeby patrzyli na fakt, że okej, my dzisiaj obsłużymy tego klienta, on nam zapłaci, pójdzie do kogoś innego, nie zapłaci albo zrobi jakieś działanie niepożądane, ale do nas kiedyś wróci. Kolejną barierą tak naprawdę jest też fakt uświadomienia sobie, że tych działań niepożądanych w każdej firmie jest bardzo dużo, bo firmy w takiej skali makro, czyli te, które obsługują naprawdę potężną masę klientów, one wiedzą, że dzieje się źle, że takie zdarzenia mają miejsce i prawda jest taka, że Każda firma, która wejdzie z carsharingiem do nowego miasta, no to w pierwszym tygodniu ma rozbebeszone 1-2 samochody, żeby znaleźć zabezpieczenie, jakie te samochody mają. I te działania się dzieją w skali mniejszej lub większej. I w momencie, kiedy mamy x samochodów i stanowi na przykład ułamek procenta, no to nie bierzemy tego pod uwagę, ale to może się po prostu rozszerzyć. W przypadku takiego ruchu migracyjnego, jaki jest teraz, myślę, że należy zadbać dzisiaj o ten biznes, po to, żeby on nie przynosił takich strat jak dzisiaj plus większych w przyszłości.
I zmierzając do końca, może powiesz też trochę o planach BigDataBox na przyszłość. Jakie macie plany, co chcecie robić, czym zaskoczycie rynek w przyszłości?
No czym zaskoczycie, to dzisiaj nie powiem, bo byśmy nie zaskoczyli. Ale na pewno nadal skupiamy się na innowacyjnych i innych niż te, które są proponowane na rynku źródła danych dla naszych klientów i myślę, że w przeciągu pół roku będziemy mogli już zaskoczyć klientów naszą nową usługą, o której część graczy już wie. I to nie tylko z sektora Rent a Car, mówię tu o sektorze finansowym i okołofinansowym, między innymi, ale w większej skali. Jeżeli chodzi o sektor Rent a Car, nasze plany na najbliższe 2 lata to na pewno ekspansja międzynarodowa, ponieważ są nowe kraje, które się do nas zgłaszają, które aktywnie wspierają nas w tworzeniu tego rozwiązania, poprawiają go do warunków regionalnych. Dla nas jest to kluczowe, żeby faktycznie skalować ten produkt i żeby ta baza informacji, która jest w ramach platformy Rentbase, ona ciągle się uzupełniała, bo ze względu, tak jak już wcześniej wspominałem, na ruch migracyjny, ci klienci, którzy dzisiaj są w różnych krajach i wypożyczają te pojazdy, jutro mogą być w Polsce i w drugą stronę tak samo. Dlatego my tych informacji musimy mieć jak najwięcej i myślę, że te firmy globalne o zasięgu właśnie międzynarodowym, które z nami rozmawiają o współpracy, pomogą tutaj, aby tych krajów już w ciągu najbliższych 2-3 lat było jak najwięcej.
Okej, myślę, że tutaj możemy postawić kropkę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Również dziękuję.
Gościem podcastu Fintek.pl był Przemysław Serba, prezes zarządu BigDataBox. Ja nazywam się Rafał Tomaszewski i zapraszam na kolejną audycję już wkrótce.